Witajcie! Dziś przedstawię wam ciasto rabarbarowe. Możliwe, że robiono je już w starożytnym Rzymie, w obozie Rabarbarum, który oblegał Galię. Jednak nie jest to pewne. Pewnym jest, iż nagranie powstało pod wpływem magicznego napoju. Zaczynamy. Najpierw kruszonka. A potrzebujesz mąki, cukru i masła. Na patelni rozpuść masło. Cukier w nim rozpuść i dodaj mąkę. Rozciapciaj to razem, zobacz, jakie fajne grudki się robią. I zabieraj. Teraz ciasto. Potrzebujesz rabarbar, cukier puder, proszek do pieczenia, masło i jaja. Połącz mąkę z proszkiem do pieczenia. Rozdrobnij ciepłe masło i utrzyj je z cukrem. Jak masz kopystkę pod ręką, to zazdroszczę. Ja nie mam, bo dziś wyjazdowo, z bratem nagrywam, ale chyba nas nie pomylicie, przecież nie jesteśmy tacy podobni. Dobra, już wbij jaja, pojedynczo, niespiesznie, mieszając. Jak już to połączysz, dodaj mąkę, ale też nie całą naraz. Po kolei trochę dodawaj. Jak już ciasto jest takie fajne, to oczyść rabarbar i posiekaj go trochę. Wywal ciasto na tą blachę i rozprowadź je. I wrzuć rabarbar, zacne słowo. Nie wciskaj go, rozprowadź tylko równomiernie i obsyp kruszonką. I zjeżdżaj z tym do pieca nagrzanego na jakąś godzinę.
I masz, i patrzaj, co żeśmy uczynili. Jakie fajne ciasto, jakie jest proste, jakie dobre, wcale nie jest jakieś uber słodkie, dlatego zachęcam, idź i zrób. Widzę, że dużo oglądających nie subskrybuje, a suby i lajki mnie motywują do dalszych poczynań. Także zachęcam. Na dziś to tyle. Do następnego. Hej!